W jaki sposób bankierzy zarabiają na wojnie? W celu zobrazowania tego mechanizmu posłużymy się historią Nathan'a Rothschilda, który w ciągu zaledwie kilkunastu lat stał się najbogatszym człowiekiem na świecie, a wszystko za pomocą wojen napoleońskich. Zaczynajmy. Przede wszystkim bankierzy nie działają w pojedynkę. Sukcesy, jakie odnoszą, opierają się nie tylko na zasobach finansowych, jakimi dysponują, ale także na całej sieci kontaktów, których budowa zajmuje całe pokolenia. Nathan Rotschild urodził się na terenie dzisiejszych Niemiec, a jego ojciec już prowadził interes, który polegał na udzielaniu pożyczek. Z czasem interes ten przeobraził się w bank. Ojciec Nathan'a, Mayer Amschel Rotschild, marzył o wysłaniu swoich 5 synów do głównych miast europejskich, w których to założyliby oni swoje banki, tworząc międzynarodową sieć. Miastami miały być Frankfurt, w którym sam już mieszkał, Wiedeń, Londyn, Paryż oraz Neapol. W ten sposób powstałaby sieć banków, które mogły ze sobą ściśle współpracować. Z racji formy prowadzonej działalności właściciele banków zawierają znajomości nie tylko z ludźmi biznesu, ale także świata polityki. Wiemy bowiem, że każdy człowiek i każda organizacja korzysta z ich usług. Zatem, kiedy synowie Amschela dorośli, każdy z nich udał się do wyznaczonych przez ojca miast. W 1798 roku, w wieku 21 lat, Nathan wyjechał do Anglii. Najpierw zamieszkał w Manchesterze, gdzie zajął się handlem tekstyliami, aby zebrać odpowiedni kapitał i w końcu przenieść się do Londynu. Mimo otrzymania zatem sporych finansów od ojca, podobno było to 20 tysięcy funtów, uznał tę kwotę za niewystarczającą na zrealizowanie planu ojca. 6 lat później, w roku 1804, Nathan przeniósł się do Londynu, gdzie zajął się inwestycjami na londyńskiej giełdzie. Uzbrojony w ogromną wiedzę od ojca, wrodzony talent do mnożenia pieniędzy, był bowiem najbardziej utalentowany spośród wszystkich swoich braci i spore zasoby finansowe, Nathan szybko zaczął się bogacić. Problem jednak polegał na tym, że był emigrantem, mówił z niemieckim akcentem, a w Londynie wszyscy nazywali go The Manchester Man, jako że przyjechał właśnie z tamtego miasta.
Nathan musiał zatem wkraść się w łaski wyższych sfer brytyjskich, aby jego imperium nabrało odpowiedniego tempa wzrostu. W tym celu po pierwsze przyłączył się do masonów, a po drugie poślubił kobietę o imieniu Hannah Barent Cohen, która była córką słynnego finansisty. Prawdopodobnie fakt, że zarówno Nathan, jak i ojciec jego małżonki byli pochodzenia żydowskiego, pomógł w nawiązaniu tego typu współpracy. Pamiętajmy bowiem, że naród, który mocno się wspiera na obczyźnie, szybko rośnie w siłę. Pomyślmy chociażby o włoskiej mafii w Stanach Zjednoczonych, gdzie posiadanie włoskich korzeni było kluczem do sukcesu w tej organizacji. W ten sposób więc Nathan zdobył dostęp do wyższych sfer brytyjskich. Rok po przeprowadzce do Londynu otworzył własny bank i bardzo mocno inwestował w waluty, akcje, obligacje, wszelkie inne papiery wartościowe, a także złoto. Stale budował przyjaźnie z wyższymi sferami i innymi bogaczami. Nie zapominajmy także o tym, że każdy z jego braci robił dokładnie to samo w innych miastach Europy. W ten sposób w ciągu zaledwie 10 lat stworzyli ogromną sieć informacyjną i stało się jasne, że jeżeli ktokolwiek posiada w Europie informacje o najważniejszych wydarzeniach na świecie, to na pewno jest to rodzina Rothschildów. Tutaj dochodzimy do wojen napoleońskich. W tym samym czasie we Francji do władzy doszedł Napoleon. Budując swoje imperium, prowadził wojnę praktycznie na wszystkich frontach. Walczył z Hiszpanią, Portugalią, Prusami, Brytanią, a nawet z Rosją. Z perspektywy Rothschildów była to żyła złota, bo mogli finansować trwające wówczas operacje militarne. Nathan finansował bowiem armię Wellingtona, a ze względu na posiadaną sieć informacyjną byli pierwszymi, którzy dowiadywali się o zwycięstwach i porażkach. Jakie to ma znaczenie? Jeżeli wiesz, który kraj odniósł zwycięstwo, możesz mieć pewność, które obligacje zyskają na wartości, a które poniosą stratę. Zatem, kiedy wszyscy wiedzieli, że rozpoczęła się bitwa pod Waterloo, cała brytyjska finansjera patrzyła na Nathana Rothschilda. Co zrobi? Co sprzeda? Co kupi? 18 czerwca 1815 roku starły się wojska wielu narodów w pobliżu Waterloo, niewielkiej miejscowości na terenie dzisiejszej Belgii. Po jednej stronie stanęła armia Napoleona, a po drugiej armia pruska i armia brytyjskiego dowódcy Wellingtona, w skład której wchodzili żołnierze brytyjscy, belgijscy, holenderscy, a także z różnych ziem, które aktualnie należą do Niemiec.
Żadna ze stron dokładnie nie wiedziała, jakimi siłami dysponuje przeciwnik, bo wszystko zależało w dużym stopniu od losów wielu wcześniejszych bitew i ruchów wojsk. Zatem, jeżeli znajdujący się na miejscu dowódcy nie mogli przewidzieć rozwoju dalszych wydarzeń, tym bardziej finansiści w Londynie nie wiedzieli, jakie były losy armii Wellingtona na kontynencie. Nikt nie mógł też przypuszczać, że będzie to ostatnia bitwa Napoleona, po której ostatecznie straci on władzę. Zatem każdy przyglądał się Nathanowi, który podobno czekał na wieści w swoim ulubionym miejscu pod filarem królewskiej giełdy. Dzisiaj możemy znaleźć wiele rysunków i obrazów przedstawiających go właśnie tam. W końcu Nathan ruszył do środka giełdy i sprzedał wszystkie brytyjskie obligacje. Na ten widok wszyscy brytyjscy inwestorzy zrobili to samo. Ceny obligacji zaczęły spadać i każdy starał się ich pozbyć jak najszybciej. Kiedy ceny sięgnęły już dna, Nathan zaczął je po cichu odkupować. Zgodnie z historią, Nathan otrzymał informację o porażce Napoleona, zanim wieści dotarły do samego rządu brytyjskiego. Postanowił więc wykorzystać ten fakt najlepiej jak potrafił. Wywołał więc sztuczną panikę na giełdzie, a potem przejął kontrolę nad większością obligacji brytyjskich, wiedząc, że ich wartość znacznie wzrośnie. Stał się więc właścicielem ogromnej części narodowego długu Wielkiej Brytanii, a tym sposobem mówi się, że pomnożył swój majątek ponad 2000 razy. W ten oto sposób stał się najbogatszym wówczas człowiekiem na świecie. Możemy jednak zadać sobie tutaj pytanie. Udzielając pożyczek na wojnę, jaką bankierzy mają pewność, że ta inwestycja im się zwróci? Ktoś przecież finansował Napoleona, Wellingtona i wszystkie inne armie biorące udział w tych operacjach militarnych. Wiemy, że cała rodzina Rothschildów udzielała ogromnych pożyczek królom i książętom, którzy chcieli zdobywać nowe tereny lub bronić tych, którymi już władali. Jak szacowali ryzyko? Odpowiedź brzmi: pożyczki zabezpieczone były podatkami. Zatem bez względu na wynik wojny, pożyczkodawca i tak odbierze swoje, bo wszyscy przecież płacimy podatki. Pytanie, kto wpadł na pomysł opodatkowania każdego obywatela na naszej planecie? Czy tutaj także sekret leży tam, gdzie zysk?
Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam do dalszych poszukiwań prawdy i zrozumienia mechanizmów, w których chcąc nie chcąc sami bierzemy udział. Jedni z nas bierny, a inni, między innymi bankierzy, bardzo czynny. Do usłyszenia następnym razem. Hej!